Cześć! Jesteśmy w Mediolanie, na Fashion Weeku, kolekcji jesienno-zimowych roku 2020. Myślę, że ten Fashion Week jest bardzo przełomowy. Dzieje się bardzo dużo, jeżeli chodzi o takie zmiany, nawet jeżeli chodzi o zaproszenia. Bardzo dużo marek zaczęło wysyłać zaproszenia drogą mailową. Podkreśla się też to, że na wybiegach są ekomateriały materiały Giorgio Armani zrobił specjalną kapsułową kolekcję. Wyświetlał to na telebimach, że robi coś w kierunku tego, żeby moda i pokazy były bardziej zrównoważone. A z drugiej strony, na przykład pokaz Gucci wybiera nas w zupełnie inną przestrzeń. Jest bajkowo, na środku jest karuzela, wszyscy goście są lekko zahipnotyzowani. Potem, podczas oglądania tych rzeczy, dowiadujemy się, że projektant miał zadanie przynieść nas w zupełnie inny wymiar i pobawić się troszeczkę jak lalkami w domku lalek. Jest to bardzo inspirujące, ale muszę przyznać, że daje też bardzo do myślenia. Mi w tym sezonie podoba się najbardziej moda praktyczna i użyteczna. Świetne, gigantyczne, duże, ciepłe płaszcze, szaliki, które przypominają koce i poduszko torebki, takie jak u Bottega To jest naprawdę taki bardzo miły i przyjemny trend. Dodatkowo buty, gumiaki na podszewce, przypominające takie robotnicze buty na grubej platformie. Wygląda to dosyć śmiesznie, trochę taki bob budowniczy. Natomiast myślę, że to się spokojnie przyjmie, patrząc na te, że teraz są bardziej deszczowe, niż y, zimne zimy. Co jeszcze? Najważniejszą dla mnie taką rzeczą to jest nasz y, redakcyjny sukces. Patrycja Piekarska, którą w tamtym roku wypatrzyliśmy, w tamtym sezonie wypatrzyliśmy na pokazach, robi teraz bardzo dużo pokazów w Mediolanie. Chodziła w Miu, Miu, Miu wczoraj w Miss Soni. To jest tak, że jest faktycznie taki nasz polski e, mocny akcent. No i oczywiście Ania Rubików-Wersaczy, nasza świetna, świetna reprezentacja. Ja jestem trochę romantyczką, więc muszę powiedzieć, że duże wrażenie na mnie zrobiły ścieżki dźwiękowe do wielu pokazów. Piękna, klasyczna muzyka i niesamowita scenografia, które tylko pomagają wybrzmieć odpowiednio tym ciuchom. Do tego wszystkiego długie, zamaszyste suknie, jak u Sander i myślę, że śmiało możemy przechodzić z sezonu w sezon. Ciekawostką jest, że moda jest odzwierciedleniem tego, co się dzieje ogólnie, co panuje, jakie trendy i tendencje panują na świecie. Wszyscy teraz chodzą w, ze bez bezprzewodowymi. Co robią wszystkie marki? Ja uważam, że to są bryloki przy torbach. Filip Naczelny zauważył, że to są po prostu malutkie torebeczki, które mają ułatwić nam znalezienie słukawek w torbach. Wygląda to dosyć zabawnie, bardzo dużo marek to zrobiło. Muszę powiedzieć, że to jest świetny, praktyczny patent. Kolejną nowością jest, yy, muszę powiedzieć, nasz lokalny tutaj taki smaczek. Bardzo dużo zakopiańskich e, akcentów, kożuchów, haftów. E, więc myślę, że aż się prosi o zrobienie sesji zakopanej. Co ciekawe, wiele marek stawia na modę vintage. Na każdym kroku Gucci podkreśla to, że ich rzeczy powinny być ponadczasowe. Dochodzi się do momentu, w którym inwestycja w jedną rzecz. Dobrą, świetną, struksową marynarkę, co prawda szybko nienawidzi nasz naczelny, ale będzie musiał to przełknąć w tym sezonie, bo jego jest naprawdę dużo. Jest dobrą inwestycją, bo on jest modny co sezon. Więc tak naprawdę wszystkie marki dbają o to, żeby pomimo tego, żeby się co sezon pokazy, inwestować w rzeczy, które będą z nami na zawsze. Może powiedzieć, że to jest bardzo mądry kierunek.